Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Olgierd, a to jest kolejny odcinek gry Brawl Stars. Zaczynajmy! Najpierw zagramy sobie szelką w trybie solo. I zostawcie łapkę w górę dla pocieszenia, bo jeszcze nie jestem takim dobrym youtuberem, ale nauczę się być naprawdę dobry. Piszcie mi różne rady na odcinki, a ja z chęcią je wykorzystam, żebym nie nagrywał tylko samego Brawl Stars. No i zginęliśmy. Minus dwa pucharki. Ale zagrajmy jeszcze raz, bo chcę zdobyć wszystkie żetony. A następnie otworzyć gwiezdną skrzynkę. Mamy gracza, który nazywa się Pro, ale chyba jeszcze takim Pro nie jest. Jak widać, gracz Pro już zginął. No i jak odcinek Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bo bardzo mnie to zadowoli. O kurczę, zaraz nas ból załatwi. Musimy jakoś go ciachnąć. Idealnie, żeby ona tu postawiła miśka, a ja to przeczuwam. Żeby nas misiek nie zabił, to ja się tutaj szczaję. Żeby mnie nikt też nie zabił. Może moja będzie. I uciekam. Nie, dobra, ale gwiezdny żeton jest. Jeszcze damy radę sobie. Pierwszy gwiezdny żeton. Jeszcze dwa. Teraz piłka, czyli zadyma. Ależ tu będzie zadyma. Mam piłkę. Ojejku. Jest, ale wykiwałem. Świetnie. Andrzej, Andrzej, pan Andrzej. W sumie nie znam imienia Andrzej, ale no już znam imię Andrzej. Załatwmy Andrzeja, bo ma piłkę.
I może nam strzelić gola. O nie! Nie! Panie Andrzeju! Niech pan nie będzie taki pazerny. No pan Andrzej zawsze ma piłkę. Może teraz nam się uda. Jest! Jest, jest, jest. Ten pan Andrzej jest bardzo wkurzający. Ciągle nas ubija. Pam, pam, par, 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 pam. Dobra, strzelamy. Gol! Nie, no nie ma gola. Dobra, Andrzej. Dobra, Andrzej nam nic nie zrobił. Nie, po, po co? No po co, po co ty złapałeś tą piłkę, no? Strasznie nie lubię po co. Czy jak to tam się czyta? Mm, popchnąłem go i walnął gola. Ależ ja jestem wspaniały, tak, tak, dziękuję. Dobra. Jeszcze tylko jedna. Zbiory klejnotów, najgorsze. Nie cierpię zbiorów klejnotów. Wezmę sobie nitę może. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Zaczynamy rundkę. Dobra. Idziemy po klejnociki. Ojcz, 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 ojcz. Strzelam miśkę. Oj, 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 oj. Co się dzieje?
Nie.
Udało się.
Nie.
Ale mam dobry składzik. Nie. Poradź sobie. Misiek, idź. Okej.
Nie.
Nie jest najlepiej, nie jest najgorzej.
Ja ma
Dobra, mam sześć. Dobra.
Mogę zobaczyć?
Dobra, tutaj przyszedł do nas Franek, żeby zobaczyć, jak się nagrywa, tak? Mój młodszy braciszek. Może otworzysz skrzynkę, będziesz miał szczęście, tak?
No.
Dobra. Mamy gwiezdny żeton, wygraliśmy rundkę i przyszedł do nas Franek, żeby otworzyć nam skrzynkę. Myślisz, że coś wypadnie?
Tak.
Ale tą dużą otworzysz, dobra? Tylko tą dużą, okej?
Mhm.
Tylko tą. Klikaj. No. Myślisz, że coś wypadnie? I Ola ostatnią. Nic. Podwajacz żetonów. Fajne, co?
Mhm.
Dobra, to by było na koniec tego odcinka. Pa, pa!
Teraz klam butelkę.
Tak, pa, pa!